Witam, zapraszam do obejrzenia drugiego odcinka z techniki jazdy na rowerze górskim. Jesteśmy w Srebrnej Górze na trasie Romet Redline i opowiem Wam dzisiaj trochę o technice skręcania. Bardzo ważna kwestia, żeby być wstępnie rozgrzanym przed wykonywaniem jakichkolwiek ćwiczeń czy zjazdów. No i pamiętamy oczywiście o bezpieczeństwie, czyli o kasku, żeby nam ten pasek przez brodę nie przechodził, żeby były rękawiczki i na oczy jakieś okulary lub gogle, które chronią oczy przed insektami latającymi. Porozmawiamy o skręcaniu. Możemy skręcać na otwartych przestrzeniach, to są tak zwane zakręty otwarte, i możemy skręcać w bandach. Jeżeli banda jest odpowiednio wyprofilowana, to daje nam zaparcie na całej swojej długości i dzięki temu możemy utrzymać prędkość, którą mieliśmy, lub nawet wycisnąć z tej bandy większą prędkość na wyjściu niż mieliśmy na wejściu. Pamiętajcie, zawsze pozycja na rowerze powinna być luźna, swobodna, wyluzowane ramiona, ręce, wszystkie stawy. Nogi trzymamy na pedałach równolegle, kolana lekko do środka, po to, żeby pozycja była zwarta i środek ciężkości był w jednym punkcie. Patrzymy się zawsze przed siebie, nigdy nie robimy numeru takiego, że patrzymy przed koło, bo wtedy zaskoczą nas różne elementy na ścieżce. Raczej staramy się przewidywać, co się dzieje, czyli patrzymy na te kilka, kilkanaście metrów do przodu. Jeśli chodzi o zakręt w prawo, to mamy prawą rękę prostą, lewą mamy zgiętą. Jesteśmy lekko pochyleni do przodu, żeby dociskać przednie koło, które jest kołem kierunkowym i wiodącym. Wtedy nawet jeżeli nastąpi jakiś lekki uślizg koła tylnego, to zawsze trakcja z przodu pozwoli nam bezpiecznie wyjechać z zakrętu. Trening otwartych zakrętów, czyli zakrętów bez bandy.
Najprostszym sposobem jest ułożenie dwóch, trzech elementów jako przeszkód, tak zwanych tyczek. To mogą być rękawiczki, to może być kask, plecak, butelka wody, kamień, patyk, cokolwiek, co mamy pod ręką. Starajmy się wykorzystywać naturalne elementy, które znajdują się w bliskiej okolicy. Szukamy nachylenia delikatnego, w miarę równego, na którym ustawiamy sobie taki tor przeszkód i staramy się poćwiczyć zakręty otwarte. Dlaczego otwarte zakręty? Bo nie zawsze na trasie znajdują się bandy. Jeżeli trafiamy na odcinek, w-, gdzie trzeba skręcić, a nie ma bandy, no to wtedy wiemy, jak się zachować, szukamy miejsca przyczepności, czy to będą korzenie, czy to będą jakieś kamienie, czy jakieś fałdki i bruzdy w ziemi. To wszystko nam pozwoli ładnie pokonać ten element w zakręcie.